Witam Was dzisiaj w takim mm, krótkim, zwięzłym podsumowaniu mm, tego, no chciałem powiedzieć roku, ale tu nie ma się co mm, dziwić, ponieważ no, wydaje mi się, że już się długo na przykład nagrywa, chociaż dopiero nagrywam, no będą dwa miesiące niedługo. Pierwszy filmik wpadł mi, pierwszy filmik, dzięki któremu w ogóle zacząłem właśnie nagrywać o Margonem, to może jeszcze go tutaj znajdę. To był filmik o Halloween. Tutaj jest pokazane, że miesiąc temu, ale tak naprawdę on był trzydziestego pierwszego października do, od, do, do pierwszego listopada. To był ten przedział, kiedy w ogóle zacząłem cokolwiek robić. No zaczęło się od Halloween, pierwsze tutaj mm, eventowe wideo solucje, jakie zacząłem tworzyć. Później, jak widzicie, mm, Kfighter Margonem, poradnik y, dla Paladyna, jakieś tam humorystyczne, Margonem Duel, dużo questów opisywanych dla mm, ludzi, którzy tego potrzebują. Później kolejny mm, Kfighter dla Paladyna, później jeszcze Halloween. W końcu mm, poradnik, jeden z takich pierwszych, większych poradników, a chodzi tutaj o dojścia do Elite dwa, w których to pokazywałem właśnie, jak dojść. Nie wiem, czy mi się teraz w ogóle to załaduje, ale chyba nie. Jak dojść do jakiejkolwiek elity od pierwszego do sto dwudziestego ósmego levela. Tutaj jest, o. Czy na przykład teraz idziemy prawdopodobnie na Razuglaga, tak jak widzicie. Jeszcze tutaj jest opisywanie, ale ja teraz mam włączony dźwięk, także i tak nic byśmy nie słyszeli. Co było dalej? No dalej konkurs, loteria, potem było Dragon Fable przez chwilę, Andrzejki, kolejne questy. No i potem już widzicie, udało mi się stworzyć jakieś takie jedno miniaturki dla wszystkiego, żeby było jakoś ładnie, estetycznie. Tutaj też pozmieniam jeszcze to wszystko, żeby właśnie wyglądało z takim ładnym, <clears throat> póki zima, to właśnie będzie taki zimowy ekranik i ten napis. Będą kolejne filmiki, no to będzie zmieniona miniaturka na taką bardziej wiosenną, chociaż teraz za oknem dziesięć stopni, słoneczko świeci, to lato mogłoby być. Tutaj też był miks walk Gonsa, Zonsa, tutaj są różne screeny i tak dalej. Co było dalej? No dalej było Euro Truck Simulator dwa, no seria, którą zacząłem, oraz seria Need for Speed'a, którą wczoraj zacząłem. Dokładnie, no to był dwudziesty piąty. Ale dobra. Przez te dwa miesiące uzbierałem sześćset trzydziestu widzów, czyli nie wiem, wynik jak dla mnie jest y, zajebisty, że tak powiem. Nie sądziłem, że tak mi się uda. Mieliśmy na klanowym czacie Margonem się tak kłóciliśmy, ile będę miał. Każdy obstawiał inną liczbę i w sumie ja byłem najdalej, bo ja obstawiałem czterysta, ktoś tam obstawiał pięćset i był bliżej niż ja.
No wyświetlenia wyświetleniami, ja i tak z tego nic nie mam, mm, ponieważ nie zarabiam w ogóle na tym. To jak parę osób mi właśnie pisało na privie, że to tylko robię dla kasy, no to ja wam nic na to nie poradzę. Ja tutaj mogę wam, co ja wam mogę pokazać? Menadżer filmów, to chyba w menadżer, no widzicie, tutaj wszędzie mam post, brak przychodu, więc po prostu no nic na tych filmikach nie zarabiam. Ale wyświetleń jest, subskrypcji trochę też jest. I też taka zapowiedź, co będziemy robić, co mam, co chciałbym w ogóle robić w tym dwa tysiące czternastym roku. To to już będziecie widzieć teraz na ekranie. Na początku chciałbym zacząć od skończenia, może nie skończenia, ale do kolejnej części tego poradnika dla Paladyna. Tym razem od dwudziestego do trzydziestego, bądź i później trzydziestego do czterdziestego levela, ponieważ zauważyłem, no, że jednak się trochę tam przydaje ludziom. Ktoś z tego tam jeszcze korzysta w tych tematach forum dla Paladyna w ogóle, w dziale Paladyna, czyli jednak to się komuś tam przydało. Jak również, no ja głównie na początku opisywałem questy. Tutaj są o, różne questy od sześćdziesiątego levela w górę, które tam wyświetleń może nie nabijają, ale mnie to tam jest rybka, ponieważ to tam nie chodzi o jakieś wyświetlenia, tylko żeby mm, ludzie z tego korzystali. Oczywiście te poradniki są, w... wszystko jest na forum, jakoś się tutaj nie rozaklam, no reklamę mam może jak kto woli, tutaj w solucjach wideo na przykład są moje filmiki, jakby ktoś kiedyś potrzebował, tutaj na wyższe levele są moje, jestem Kamil Demon. W, no, w poradnikach też mam parę swoich filmików, ale teoretycznie staram się udostępniać je na forum, ponieważ dużo osób właśnie z forum korzysta, mniej tak tylko na samym YouTubie. No i wracając do zapowiedzi, no to dużo questów będzie. Będę grał tą Dziefianą, będę wbijał levele, już mam tutaj parę pomysłów. Na razie na, na opisywanie questów, później na, na opisywanie ekspowisk. O, tak, seria to będzie seria najciekawsze ekspowiska. Czyli nie będę opisywał jakiegoś jednego ekspowiska, na którym będę siedział, tylko będę mm, oceniał wszystkie, jakie są, większość jakich jest, jakie są możliwe na dany level. Mm, no bo teraz mam siedemdziesiąty piąty, to chcę wbić osiemdziesiąty właśnie i korzystać z różnych, z różnych ekspowisk i to będę wszystko opisywał i zobaczymy, jak to się przyjmie. No i mm, oczywiście tutaj serię Euro Truck Simulator i Need for Speed, one jeszcze, one są świeże strasznie.
Jeszcze się tutaj nikt nie zdążył zadomowić zapewne z tym, no bo to takie nowe wgrane dzień temu, paręnaście godzin temu, to dopiero będziecie oceniać. No jak się spodoba, będą te jakieś tam łapki w górę, tak? No to mm, będziemy nagrywać dalej. Mm, Euro Truck Simulator dwa, no to to jest tak poważnie, tutaj podchodzimy jako kierowcy, a Need for Speed, no to to jest totalnie mm, śmieszne jak dla mnie chociażby. Pokazując tutaj wszystkim kolegom ten właśnie filmik, w którym w pewnym momencie zacząłem, jak zapomniałem wyciąć, jak rozmawiałem w ogóle z mamą przez telefon, potem ktoś mi to powiedział, ja sam to potem zauważyłem i, i że tak powiem, no ubaw mieli wielki, bo sobie rozmawiałem z mamą. Ja w tym nic dziwnego nie widzę, bo się o mnie martwiła, ale jak to woli. No i to chyba tyle z takiej zapowiedzi. No nic więcej nie mam zamiaru, no kolejne eventy będą, no ja oczywiście eventy opisuję. Tutaj znowu wrócimy sobie do Margonem. Mm, eventy opisuję, trafiają filmiki do eventowniku, który właśnie został zaktualizowany chyba. A tutaj są też wszystkie mm, solucje, więc wszystko jest gites. Jak ktoś potrzebuje, no to zawsze znajdzie taką solucję do właśnie eventowych. Póki co nie wiem, czy coś na Sylwestra będzie. Jak będzie na Sylwestra, no to na pewno gdzieś drugiego, trzeciego grudnia coś nagram. Bo nie wiem, jak to będzie na Sylwestra, chyba że pierwszego też już zdążę na spokojnie nagrać. Potem nie wiem, czy Margonem chyba coś było tutaj, Margonem, yy, może coś było na dzień dziadka i babci, później walentynki, to jakieś quesciki będą, wszystko będę starał się opisywać. Dobra, bo długo gadam, jeszcze w sumie nawet nie wiem ile. A tutaj mi pokazuje, że osiem minutek, no to jeszcze dojedziemy sobie do dziesięciu może jakoś. W sumie to już nie wiem jak. Co by tu jeszcze zapowiedzieć? No, no Need for Speedzie, no to będę mm, od początku gram, kupując pierwszy samochód, robiąc wyścigi, wszystko, drifty, wszystko, wszystko jest moim komentarzem, bez żadnej jakiejś muzyczki. I to jest takie, no jak chcesz sobie pooglądać, to sobie pooglądasz. Mm, również Euro Truck Simulator dwa, no to tutaj się wczuwamy w kierowcę i to tak bardzo, bardzo w kierowcę, na poważnie jeździmy. Ładunki, jakiś forum o Euro Trucku znalazłem, próbowałem udostępniać te filmiki, ale widzę, że tam ruch jest na tyle mały, że, że tak powiem, szału na tym nie ma. Więc na razie mam was i dzięki wam w ogóle coś mi się może zacznie kręcić tutaj z tymi właśnie dwoma seriami. Co by tu jeszcze powiedzieć? Mm-hmm, mm-hmm. Tutaj nic się nie dzieje.
A chciałem zakładać na przykład y, takie coś jak y, Kfighter Movies, w sensie stronę na Facebooku, ale nie stronę typowo fanpage'ową dla mnie, tylko stronę mm, jako Kfighter Movies, czyli wszystkie filmiki, które udostępniam, ale nie tylko Margonem, tylko również właśnie o Need for Speedzie, o Eurotrucku, no nie? Bo mogę powiązać konto YouTube właśnie z Facebookiem i właśnie bym chciał coś takiego kiedyś wykombinować właśnie. I wtedy dzięki może temu Facebookowi, który teraz jest na tyle słynny, bym coś zrobił z tymi właśnie, z tymi dwoma innymi seriami, ponieważ no na Margonemie to ja póki co mam dużo chętnych do oglądania, więc mi jakoś Margonem nie potrzebuje większego rozgłosu, taki jaki jest, jest dobry. Kto chce, to ogląda, kto nie chce, to nie, ale te właśnie inne serie jakoś można byłoby też, żeby ludzie zaczęli oglądać. Szukałem czegoś właśnie, na przykład Need for Speed Underground dwa na Facebooku, ale to takie biedne te stronki są, nic tam ciekawego nie ma, jest tylko o undergroundach albo nowszych, albo ogólnie, a na tych ogólnie no to są też same nowinki, że tak powiem, więc tak trochę bida. Ale taki właśnie Kfighter Movies, mm, no to nawet może byłby y, dobry pomysł, nie wiem. Na razie tego nie robię, ponieważ no nie wiem, czy w ogóle byliby chętni, którzy by tam to... Czyli na Facebooku są lajki, którzy by to lajkowali i w ogóle by tam coś ten, bo tam po prostu byłyby udostępniane właśnie wszystkie filmiki i to właśnie byłoby dla osób, które nie tyle co na przykład grają dużo w Margonem, tylko właśnie w te dwie gry, które też chcę opisywać. No i dla nich byłyby też te wszystkie newsy z Need for Speeda, bo na pewno byłoby dużo wiele innych filmików niż te, które mają być takie jakby podstawy, bo to są podstawowe filmiki, bo Eurotrucku mam też inną, mm, inny pomysł na przykład na nagrywanie filmików z takich super mm, trudnych przewozów, ładunków, które są warte duże pieniądze, mm, a na przykład na Need for Speedzie no może jakieś takie, nie wiem, jakieś historyjki, coś, coś pokombinować, albo same wyścigi jakimiś super samochodami i tak dalej. Dobra, przekroczyłem dziesięć minut, no to mm, pora kończyć. To jeszcze są święta, są święta. No to jeszcze wam życzę znowu wesołych świąt, szalonego Sylwestra. Mm, wy możecie jedynie życzyć, życzyć więcej subskrypcji. Chociaż no ja teraz mi się podoba, bo i tak jest dużo, nie wiem, nie znam się. A i tak cały czas, jak zauważyliście, pewnie spamuję Withan. Teraz już w ogóle nikt się tego nie czepia, ponieważ na początku, pamiętam, to dużo takich super ekstra mistrzów się czepiało, że rozsyłam, a jak i napisałem, że mogę to rozsyłać, ponieważ jeden link na jedną godzinę w jednej lokacji, no to odpuścili sobie, teraz już nikt nie narzeka. Dużo osób też mi dziękuje tutaj na prywatnym właśnie za te różne poradniki i tutaj solucje questów eventowych, które cieszą się dość dużą popularnością. Nawet nie wiedziałem właśnie, że będzie tak dobrze, ale zauważyłem, że się takie filmiki przydadzą, przydają, przydadzą.
Dla wielu osób, którym nie wystarcza sam opis, ponieważ no nieraz opis jest taki biedny, tam nawet informatyk szalony w tym swoim eventowniku pytał się, czy ktoś woli opisy wideo solucji, czy woli opis pisemny, no to połowa, to było tak jakby trochę porówno, ponieważ połowa mówiła, że opis im wystarcza, bo są to proste questy, a druga połowa mówiła, że opisy mm, poprzez wideosolucję pokazują, jak ja mam dokładnie coś zrobić. Czyli nie jest tak na sucho, tylko że jest w praktyce, ja wiem, czy dobrze na pewno robię, czy się nie pomyliłem, no nie? No i to tyle. Póki co dzięki za to, co jest. Zachęcam do kolejnych tych subskrypcji i tak dalej. No i pozdrawiam Kfighter, Kamilek, Demon, Kamil, Kamilek i wiele innych, jak mnie tam każdy jakoś po swojemu chce nazywać. No i lecę sobie chyba trochę jeszcze pogram w coś i zaraz jadę sobie pojeździć. Wesołych świąt.